Bierzemy witaminy.
Tak. Coś jeszcze?
No, generalnie na uodpornienie wszystko. No to wszystko.
A jak już Was trafi grypa?
No to do lekarza i to co za...
Leżeć to w domu.
Dokładnie.
Leżymy w łóżku.
Nie chodzicie do szkoły wtedy na pewno.
<laughs> Tak, dokładnie. Leżymy w łóżku, no i no nie wiem, no. Tabletki jakieś.
A korzystacie z jakichś babcinych sposobów, takie jakieś herbatki z cytrynką, takie rzeczy?
Tak, też, no.
Też, to pomaga?
Tak.
Nie posiadam i nie będę posiadał, ponieważ jem czosnek. Zabezpieczam się. Do każdej potrawy dodaję czosnek i to mnie zabezpiecza przed każdą chorobą.
A to jest taki sposób przechodzący z pokolenia na pokolenie?
Czy ja wiem z pokolenia? Nie wiem, ale cebula i czosnek to są takie dwie rzeczy, które zabezpieczają nas przed wszystkim, dosłownie. Dosłownie. Jest środek zimy na przykład i mnie tam nic nie dolega, nie? I tyle.
Zazwyczaj chodzimy do lekarza i wypisuje nam recepty.
Ale żeby na przykład uchronić się przed grypą, bo do lekarza się idzie, jak już jest się chorym, a przed chorobą? Actimel?
Ja nie choruję na przykład.
Wiesz, Actimel.
A rodzice nie stosują jakichś takich sposobów zaczerpniętych od babci na przykład?
Mleko z miodem i masłem.
Tak.
O, u mnie to samo.
Ja?
Tak.
Dobrze się odżywiam. Ubieram i to wszystko.
A gdy już pani zachoruje?
Nigdy nie byłam chora i na pewno nie zachoruję.
To życzymy pani, żeby było tak nadal.
Dziękuję bardzo.
Nie radzę sobie z grypą, bo nie choruję. Także nie mam tego problemu.
Właśnie, że je pani loda, to jest dobry sposób, żeby zahartować na przykład organizm.
jak najbardziej. Cały rok.
A to pani nie choruje?
Nie.
Nigdy?
Nie pamiętam kiedy, także nie pamiętam, jak sobie radziłam. Tradycyjnie pewnie. Herbata z cytryną.
Dziękuję bardzo.
Prosta sprawa.
Tak jest.
Czosnek w różnych formach to jest najlepszy zapobiegający antybiotyk naturalny.
Normalnie się odżywia.
Nie szkodzi na nic w jakiejkolwiek postaci żuć. Ja mam na przykład, żuję czosnek i to się uodparnia organizm i widzi pani? O, tylko wyjęłam, bo na ulicy zasadniczo nie żuję. I właśnie czytałam, kiedyś w kiosku taką broszurę kupiłam, wszystko o czosnku. O dobre paręnaście lat temu. I tam są różne przepisy i wyznania, zeznania takich ludzi, którzy używali. Na przykład po wojnie jedna pani tam właśnie opisuje, jak jej mąż był w obozie koncentracyjnym i wrócił ze szkorbutem. To jest gnilec taki. I ona mu kazała żuć czosnek i tym mu wyleczyła ten szkorbut.
Czyli czosnek w różnych postaciach jest dobry na wszystko.
Bardzo.
No ja nie neguję antybiotyków takich, jak jest nagła taka potrzeba, ale tak zapobiegawczo, profilaktycznie, jak to się w medycynie nazywa, to czosnek jest jeden z najlepszych. Cebula i czosnek.
Chyba trzeba się dobrze ubierać, dobrze żywić i dbać. Nie wiem, co jeszcze można powiedzieć na ten temat.
No, żadnych leków. Najlepsza grypa to jest, jeżeli już chodzi o ten, mleko, czosnek, miód, stare babcine sposoby. Najlepsze lekarstwo.